Dzień dobry. Szósta rano. Kolejny trening. Dzisiaj nogi z fokusem na tył. Dupa, dwójki, łydka. Coś tam pewnie czworogłowych też dostanie, ale głównie tył. No i lecimy. Dobra, jestem. Nawet fajnie, bo nie ma ludzi. Zaczynam jak zwykle od przywodzicieli, bo to moja słaba strona. dwadzieścia. O! Kilka sekund rozciągania. I tak ze trzy serie. Dobra, to spróbuję całym stosem. Ostatnią serię. Oj, boli. No koniec. No i lecimy, zaczynamy rozgrzewki. A, plecy mi bolą po wczoraj. Znaczy zakwasy, pozytywny ból. U, ale czuję najszersze. Niedobrze.
Uff. Mam na rękach olej od brody. Mi się wyślizguje sztanga już przy stu kilogramach. No dobrze, mam paski. Oj. Ciężkie po tych plecach wczorajszych. Normalnie mam przerwę. Dzień przerwy. Po plecach przed tym dniem dzisiejszym. Ale jakoś tak wyszło, że jestem. I to nie był dobry pomysł. Bo tak ciągnie w, naj-, w najszerszych. Oj. Dzisiaj jest dwudziestego stycznia, moje imieniny. I jednocześnie dzisiaj wypada Blue Monday, tak zwany, czyli najbardziej depresyjny dzień w roku. Taka ciekawostka. My lecimy z kolejną serią. Założenie tego Blue Monday, depresyjnego poniedziałku, jest takie, że e, ludziom kończy się entuzjazm, entuzjazm po świętach. Em, płatność za karty kredytowe wchodzi, co tam wydaliśmy na święta. Rzeczywistość jakby uderza, każdy bez kasy. Styczeń to zima, wiadomo. No i stąd niby ta depresja. Ja jeszcze bym dodał, że większość osób piło alkohol i jadło syf, słodycze przez pół grudnia, pewnie zahaczając o styczeń. A jak wiadomo, albo i nie, e, w jelitach aminokwas, tak zwany tryptofan, jest em, konwertowany do serotoniny, czyli hormonu szczęścia. Czyli jeżeli przez ponad miesiąc pracowaliście nad tym, żeby rozregulować sobie ten system trawienny, to możliwe, że ta serotonina nie wytwarza się tak, jak powinna i nie czujecie satysfakcji, szczęścia, nie budzicie się uśmiechnięci. Także może to jest e, Kolejna rzecz, którą warto naprawić, jeżeli jeszcze nie wróciliście na, na dobrą drogę z dietą, to raczej zalecam. Bo depresja, nie wiem czy widać, ale o, depresja za oknem. Nie ma, znaczy słońca nie ma, bo jest jeszcze wcześnie, ale ogólnie nie ma słońca. Ciemno, zimno, deszczowo. Także tyle. Taka przemowa.
You're listening to Fly F M, Ireland's most popular gym radio.
O ja pierdolę, jakie to jest dzisiaj ciężkie. Fuh. Nie, kurwa, nie mogę. Fuh. Ciągi dzisiaj nie wejdą za dobrze. Styka. Totalnie nie mam siły, odpuszczam te ciągi. Dam wycisk dwugłowym na bardziej izolowanych ćwiczeniach. I nie będę już przechodził dzień po plecach. Mimo że wczoraj starałem się wszystko robić bez prostowników, w podparciu. Prawie wszystko. Zrobiłem ciężkie wiosłowanie półgryfem. I może to mnie tak zniszczyło. Bez kitu. <coughs> Dobra, rozładuję tą sztangę i idę. Idę na jakieś izolowane ćwiczenia. Tu macie maszynę G H D, która zawsze tu stoi. A tu jakiś typ przysunął sobie, kurde, ławkę na rozpiętki stamtąd, gdzie wszystkie ławki są. Brawo. Porażka z martwym ciągiem. Zobaczymy, jak tu się zaprezentuje. No.
Sześć. Haha. I siedem. Dobra, nie jest najgorzej. To jest jedno z moich, jedno z moich ulubionych na dwugłowe. I ten łeb, który tu robił rozpiętki pod tą maszyną. O. Zrobił serię, zostawił te hantle i poszedł. Tak to wygląda. Zwróćcie uwagę, że wszystkie ławeczki i hantle są zupełnie w innym miejscu. No ale trzeba było tu przytargać, bo pewnie lepiej wchodzi. A co do tego ćwiczenia, to póki mam siłę, zaczynam tak, wyprostowany w biodrach. Tak jest trudniej. Środek ciężkości jest dalej tu od kolana. No jeszcze osiem zrobię. A w trzeciej serii zrobię taki dropsecik, że jak już nie będę mógł być wyprostowanym, to się zawinę pod siebie, skrócę jakby dźwignię i jeszcze parę powtórzeń dołożę. Ale to następna seria. O! Już ciężko. O! I tak kończymy. A, tu mam cichą nadzieję sobie zrobić glute bridge z tyłu, ale zawsze jest okupowane, już widzę, dziewczyny się ustawiają w kolejce, więc pójdę na coś innego i mam nadzieję wrócę, to będzie już wolne. Chociaż wątpię, pewnie będzie trzeba czekać. Tutaj klasyka, uginanie nóg leżąc.
Ach. Uff. To poprzednie ćwiczenie się trochę odbija na sile. I chyba, chyba trochę za daleko to było. No, zrobię trzy serie. O. No i są trzy serie. Tam sobie szpekam w tle na tą maszynę do pośladków. Ale jest cały czas zajęta, już ten drugi komplet dziewczyn się ustawia. Jeszcze spróbuję może ugięcia klęcząc, ale może wtedy się uda. No już się powoli robi tyle osób, już po siódmej, że nie ma gdzie kamery położyć. I dwanaście. Trzy serie tu. I podejmę kolejną próbę z tą maszyną na tyłek. Cały czas tam widzę jest zajęte, pracuję. No jeszcze tam obok jest ławeczka do hyperextension, to jeszcze tam mogę dwójki i dupę trochę ruszyć. No ale chciałem zrobić ten hip thrust. Także możliwe, że poczekam.
Mega tłocznie się zrobiło. No i doczekałem się na tą maszynę. Chociaż już straciłem całą energię. A w trakcie jak czekałem tutaj, to właśnie podszedłem do trenerki, bo widziałem, jak próbowała wyciąć nożyczkami ręcznik, który ktoś tak upuścił, że utknął w cross-trainerze. Naprawdę ludzie mają talent. Cześć. Zrzucić ręcznik tak, żeby zablokować całego cross-trainera i sobie pójść. Gdzie to się przesuwa? O, dobra. Ale fajnie. Nie cierpię tego. Wszystko mnie boli. Pasek mnie szczypie tu. O, dosyć tego. I tu przy tym ćwiczeniu w dniu nóg, nie pleców, staram się jak najbardziej izolować pośladki i dwugłowe i eliminować prostowniki grzbietu. Czyli staram się podnosić tak, żeby wciskając to i pchając biodrami ten pad w dół. Nie, że e, prostując biodra, używając prostowników, tylko tak jakbym chciał to, chciał to wcisnąć i jednocześnie podnieść to. Tak to wygląda. Ściskamy poślad. I to na tyle. Trzy serie też. Z chęcią bym jeszcze skończył łydką.
Tutaj, jako że mam kontuzję Achillesa już chyba od roku i cały czas sobie ją odnawiam, e, staram się nie rozciągać łydki Achillesa w ogóle, zwłaszcza z obciążeniem, póki mi się to nie zagoi. Czyli na tej maszynie nawet tego nie ruszam, nie schodzę poniżej poziomu równoległego. Robię samą tą szczytową fazę ruchu, też bez dużego obciążenia. Maksymalne spięcie łydki na szczycie. No i opuszczam tylko, tylko dotąd, nic poniżej, bez rozciągania. O. Wystarczy, też piecze. A większość ludzi omija właśnie tą em, szczytową fazę. <clears throat> Widzę wielu, wiele osób, które ma po pięć sześć talerzy i tylko, że tak powiem, e, buja się na pełnym rozciągnięciu. Nawet jeżeli mają to odłożyć, to już muszą użyć całego ciała. Trening zrobiony. Na koniec może z dziesięć piętnaście minut rozciągania. To wszystko na dzisiaj. Blue Monday, depresyjny poniedziałek. Trochę się sprawdziło. Ach, bo te martwe ciągi niestety dosyć depresyjnie dzisiaj wyszły. No ale koniec końców dobry trening zrobiłem. Bardziej izolowany. Ten Nordic Curls na G H D Machine weszło dobrze, siła jest. Doczekałem się na glute bridge. Także sumując, trening całkiem dobry. I to wszystko, do następnego. Niedługo nagram coś, em, z ciekawszej lokacji, ale to już zobaczycie w jakimś tam niedługim odcinku. Szykuje się kolejna wycieczka. Pozdro i do zobaczenia.